Wykład. Proszę Państwa, Szanowni Państwo, jest czas podsumowań, ale jest też czas podziękowań. Proszę Państwa, ten wykład unaocznił wszystkim, jaki ten dorobek jest ogromny, wydawałoby się niezmierzony, ale proszę Państwa, to jest praca wielu osób. Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Wojnickiej z tej okazji chciało uhonorować tych ludzi, którzy swoim wkładem, pracą, pomocą przyczynili się do właśnie takiego dorobku tej organizacji. I towarzystwo przygotowało z tej okazji okolicznościowy adres, który chcieliśmy Państwu wręczyć. Ja pozwolę sobie, proszę Państwa, teraz ten adres, jego treść Państwu przytoczyć. Proszę Państwa, adres ten zaczyna się sentencją Seneki: Alteri vivas oportet, si vis tibi vivere, a więc musisz żyć dla innych, jeśli chcesz żyć z pożytkiem dla siebie. W 20. rocznicę powstania Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej serdecznie dziękujemy za dotychczasową współpracę, zaangażowanie oraz pomoc, które w znakomity sposób służą rozwojowi nie tylko towarzystwa, ale całej lokalnej społeczności. Przyczyniają się do coraz lepszego poznawania przeszłości naszej małej ojczyzny oraz ukazywania jej piękna. Są również doskonałą promocją naszego miasta i gminy na zewnątrz. Mamy nadzieję na dalszą współpracę i życzliwość. W imieniu Zarządu Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej Teresa Duman, przewodnicząca zarządu, 9 listopada 2013 roku. Proszę Państwa, ja za chwileczkę Państwu przytoczę listę osób, której pozwolimy sobie ten adres wręczyć. Proszę Państwa, wiele osób, które wymienię, które tutaj odczytam, nie ma tych osób z nami dzisiaj z różnych powodów, z racji wieku, sytuacji rodzinnej, z racji dalekiej odległości, w jakiej się znajdują, ale chcemy Państwu te osoby dzisiaj przytoczyć. Natomiast Pani Teresie oddam teraz głos, ponieważ wręczanie tych adresów zaczniemy od osoby, której nazwisko już tutaj padło, od osoby dla towarzystwa bardzo szczególnej. Pani Tereso, bardzo prosimy.
Ja proszę bardzo pana Jerzego Moska, dotychczasowego prezesa towarzystwa, i pana Stanisława Klisiewicza, jednego z wiceprezesów obecnych, ażeby zechcieli wręczać te uroczyste adresy. I pierwszy adres idzie w ręce pani Krystyny Urbańskiej. Pani Krystyna jest liderką ziemi.
Jest pani najbardziej odfotografowaną osobą dzisiaj. Do adresu dołączamy, proszę Państwa, nasze najnowsze wydawnictwo, a więc tą tekę Krupińskiego. Panów zapraszamy tutaj na środek, a Robert przeczyta teraz nazwiska Państwa, których poprosimy tutaj do nas.
Oczywiście ci z Państwa, którzy są na sali, serdecznie do nas tutaj zapraszamy.
większość nie mogła
Tak, większość z Państwa, których odczytam, nie ma, ale ci Państwo, którzy są, serdecznie tutaj do nas zapraszamy. Szanowny Pan, tutaj pozwolę sobie przemieścić, żeby miejsce nie zajmować. Szanowny Pan Roman Ciepiela, wicemarszałek województwa małopolskiego. Szanowny Pan Roman Łucarz, starosta tarnowski. Szanowny Pan Mirosław Banach, wicestarosta tarnowski. Przewodniczący Rady Miejskiej w Wojniczu, Pan Sebastian Wróbel. Zapraszamy do nas. Burmistrz Wojnicza, Pan Jacek Kurek. Szanowny Pan Zbigniew Nosek. Ksiądz doktor Jan Gębarowski, dziekan dekanatu wojnickiego. Ksiądz Józef Urbaniak. Szanowna Pani Krystyna Gurkul, kierownik Muzeum Zamek w Dębnie. Zapraszamy. Ksiądz Rafał Leszczyński. Szanowna Pani doktor Anna Łosowska, kierownik Archiwum Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Profesor Janusz Łosowski. Szanowna Pani profesor doktor habilitowany Maria Juda, dyrektor Instytutu Bibliotekoznawstwa i Informacji Naukowej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Lidia i Andrzej Krupińscy. Szanowna Pani Magdalena Janus, dyrektor Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych imienia Jana Pawła II w Wojniczu. Serdecznie zapraszamy do nas. Szanowna Pani Irena Boronowicz, dyrektor Publicznego Gimnazjum imienia Świętej Kingi w Wojniczu. Szanowna Pani Dorota Wełna, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Świętego Jana V w Wojniczu. Szanowny Pan Jan Niedzielski. Szanowny Pan Paweł Wojtas. Szanowny Pan Andrzej Szpunar, dyrektor Muzeum Okręgowego w Tarnowie. Eligiusz Dworaczyński. Szanowna Pani Maria Cetera, kierownik Muzeum Etnograficznego w Tarnowie. Zapraszamy serdecznie do nas. Szanowny Pan Andrzej Cetera, kierownik delegatury Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Krakowie, oddział w Tarnowie. Zapraszamy do nas serdecznie, wielkie brawa. Szanowny Pan Leszek Bark, Szanowny Pan doktor Tomisław Giergiel, Szanowny Pan Stanisław Bykiewicz.
Szanowna pani profesor doktor habilitowana Krystyna Trelińska, szanowny pan Antoni Kura, ksiądz profesor Roman Darowski, szanowny pan Marek Sygnarowicz i szanowny pan doktor Mariusz Krogulski. Zapraszamy tych państwa, którzy zostali odczytani na scenę. A dla wszystkich państwa, również tych nieobecnych, wielkie brawa, proszę państwa.
To jest tajny współpracownik towarzystwa. Się nigdy nie chce ujawniać.
Jeszcze raz, proszę Państwa, proponuję wielkie brawa. Myślę, że dla wszystkich członków, sympatyków towarzystwa, nie tylko dla osób, które otrzymały adresy, ale dla tych wszystkich, proszę Państwa, którzy przez 20 lat pracowali dla dobra Towarzystwa Ziemi Wojnickiej. Myślę, że tych osób, również bezimiennych, jest naprawdę całe mnóstwo i myślę, że ta praca będzie kontynuowana. My liczymy ze swojej strony jako towarzystwo na dalszą owocną współpracę i na to, że szeregi towarzystwa będą się powiększać o kolejnych zdolnych, młodych, nie tylko młodych ludzi, którzy będą chętnie tą pasję społecznikowską kontynuować. No i proszę Państwa, dochodzi do momentu, gdzie pani Teresa zostawiła mnie samego na scenie. Proszę Państwa, w kwietniu bieżącego roku obchody 20-lecia Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej rozpoczęliśmy koncertem na Zamku w Dębnie. Ja przypomnę, że wówczas przepiękny koncert w wykonaniu pani Radosławy Jasik, która pięknie na fortepianie grała z towarzyszeniem pana Krzysztofa Kołodzieja na gitarze. Zresztą, o ile dobrze kojarzę, pani Radosława jest z nami. Wielkie brawa, proszę Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj koncert liryki wokalnej zaprezentują nam Jolanta Kowalska-Pawlikowska, sopran, i Krzysztof Michałek, fortepian. Proszę Państwa, zanim powiem o tym, co tutaj Państwo, wspaniali artyści zaprezentują, to proszę Państwa, kilka słów o tych niezwykle zdolnych osobach. Proszę Państwa, to zdjęcie to jest zdjęcie, myślę, że Państwo dobrze kojarzą, to jest rok 2007, to jest odzyskanie przez Wojnicz praw miejskich i podejrzewam, że, proszę Państwa, od tego czasu owi młodzi, zdolni, dobrze zapowiadający się Młodzi ludzie wyrośli na wspaniałych artystów, o czym zresztą za chwilę się Państwo przekonacie, kiedy odczytam dorobek artystyczny tych osób. Proszę Państwa, zacznę od może naszego gościa, od pani Jolanty Kowalskiej-Pawlikowskiej, sopran. Proszę Państwa, jest to trzykrotna stypendystka ministra kultury, stypendystka miasta Krakowa, stypendium twórcze oraz programu Młoda Polska. Ukończyła z wyróżnieniem zarówno Akademię Muzyczną w Krakowie, klasa śpiewu profesor Agnieszki Monasterskiej, jak też studia podyplomowe Guildhall School of Music and Drama w Londynie. Uczestniczka kursów mistrzowskich m.in. Heleny Łazarskiej, Teresy Żylis-Gara, Paula Esswooda, Barbary Schlick czy też Petera Kojji. Jest laureatką pierwszej nagrody międzynarodowych konkursów Bach Singers Prize w Londynie oraz The Thelma King. Jest laureatką trzeciej nagrody na międzynarodowym konkursie imienia Ady Sari w Nowym Sączu. Otrzymała również nagrodę Fundacji Bach Marshall na międzynarodowym konkursie imienia Jana Sebastiana Bacha w Lipsku. Otrzymała nagrodę Jurica Murray Prize za najlepszą interpretację na 39. Festiwalu Varaždin Baroque Evenings. To była Chorwacja, rok 2009, a także wyróżnienia na Mozartowskim konkursie wokalnym w Londynie. Współpracuje z zespołem The Music Company, z którym dała szereg koncertów w Wielkiej Brytanii. Od 2003 roku współpracuje również z zespołem muzyki dawnej Capella Cracoviensis, z którym koncertowała m.in. w Kazachstanie, Francji, Niemczech, Finlandii, Chorwacji, Włoszech czy też na Ukrainie. Występowała ze wspaniałymi dyrygentami, m.in. z Markiem Minkowskim, Andrew Parrottem, Ralphem Sochaczewskim, Antonem Fordem, Paulem Esswoodem czy Andreasem Speringiem. Koncertowała m.in. na Chichester Festivals, Festival de Cannes, Bach Fest, festiwal organizowany przez London Bach Society, Bach Festival Lutheran Church w Londynie. W październiku 2011 roku wystąpiła na festiwalu Opera Rara Alcin Georga Fryderyka Händla, którą poprowadził Mark Minkowski z towarzyszeniem orkiestry Les Musiciens de Louvre Grenoble, co zaowocowało zaproszeniem na tournée po Hiszpanii, Francji, Niemczech z muzyką Pasji według świętego Mateusza Jana Sebastiana Bacha. Prócz działalności artystycznej pani Jolanta Kowalska-Pawlikowska zajmuje się także dydaktyką jako asystent na Wydziale Wokalno-Aktorskim Akademii Muzycznej w Krakowie. Proszę Państwa, wielkie brawa.